Cześć, nazywam się Jacek Lewiński, jestem trenerem personalnym. Dzisiaj jest dalsza część filmów do atlasu ćwiczeń dla moich podopiecznych, jak wykonywać poszczególne ćwiczenia, które mają zaplanowane w swoim planie treningowym. Ale nie tylko, jeśli jesteś nowy na tym kanale, u mnie zawsze coś znajdziesz dla siebie, ćwiczenia, które będziesz chciał wdrożyć swój plan treningowy nad partią mięśniowe, które chcesz poprawić u siebie. Lub zawsze możesz do mnie napisać, też Ci pomogę. Dzisiaj będzie dalsza część obręczy barkowej, czyli mięśnie naramienne, część przednia, obojczykowa. I będzie to wyciskanie linki nad głowę przy pomocy wyciągu dolnego i ławki. Ale to wszystko w swoim czasie. No dobra, zaczynamy. Chwytamy linkę, chwyt neutralny, stajemy tyłem do wyciągu stabilnie. Rozpoczynamy ruch od maksymalnego skrócenia mięśni tylnych naramiennych do maksymalnego rozciągnięcia przednich mięśni naramiennych. Przy fazie koncentrycznej jest wydech, przy fazie ekscentrycznej jest wdech. Kiedy przy większych ciężarach tracicie stabilność, możecie zawsze chwycić ławki przy pomocy ławki w ten sposób. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli macie jakieś pytania do mnie, możecie do mnie napisać Facebook, Instagram albo na YouTube, ewentualnie na maila. Widzimy się w dalszych filmach do Atlasu Ćwiczeń dla moich podopiecznych i przypominam nie tylko, jeśli jesteś nowy, a potrzebujesz pomocy, napisz do mnie, na pewno Ci pomogę. Na dzisiaj to koniec. Cześć, do zobaczenia.